Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Gwintowych Talii. Moi drodzy, tym razem przyszło mi zagrać, e, że tak powiem, maszynami pod Henselta. Troszkę kontroli, oczywiście z oblężeniem, ze scenariuszem. Jak sami widzicie, nie ma za bardzo co tu opowiadać. <laughs> Mamy standardowy deck, powiedzmy. No, lider, czasami można lidera zmienić pod ewentualnie e, dodatkowe zasoby. Lepiej wchodzi. Natomiast natchniony zapał tutaj też całkiem fajnie się sprawdza z zemstą Rafarda, z Seltkirkiem. No i dodatkowo upiór kaedweński tu jest. Więc mamy trzy możliwości odpalenia. No, jeszcze korabalisty, jeżeli chodzi o samego lidera. No i to jest to. Za wiele nie ma co opowiadać. Mamy maszyny wrzucone. Mamy trochę kontroli w postaci Sirocco, maszyn, bombardrowań. No i dwa techy w postaci Wołcha i wiewiórki tak naprawdę. Wysłanniczka ma nam ułatwić top deck. Zapraszam do oglądania. No i pierwszy meczyk, moi drodzy, na mobilizację.
Nigdy nie zegniemy karku!
O, czyżby rębacze? Czyżby rębacze? A może coś innego? Oby nie. Dobra, moi drodzy, teraz tak. Mamy bombardowanie, więc w razie czego mamy czym to usunąć. Jest Henseltinho, ale Henseltinho sobie poczeka. Zrobimy to tak. To się przyda, to się przyda. W sumie generalnie wydaje mi się, że ręka jest ok. Zaczynajmy. Jestem na Redcoinie, więc możemy zacząć agresywnie, aczkolwiek wszystko zależy od tego, jak przeciwnik zagra. No i tu pytanie, czy ja chcę od razu Seltkirka odpalić, bo to jest naprawdę utrudniające życie. Chyba tak zrobię. Troszkę brakuje mi Anseisa, można byłoby kombinować z, obrocą, z obrońcą.
Chcesz wojny? Zgotuję ci piekło.
Łatwo nie odpuścisz, co?
No i dobra, i teraz tak.
Chcesz wojny?
Tu mamy rycerza, niestety tutaj załogę aktywuje nam tylko i wyłącznie maszynka.
Zgotuję ci piekło.
Ale, ale moi drodzy, to trzeba zrobić do tyłu, wydaje mi się, będzie lepszym rozwiązaniem, więc tak to zrobimy. Chociaż nie, bo tu jest żołnierz, tu jest żołnierz, tu jest machina. Dobra, to zróbmy tak.
Pod takim ostrzałem nie wytrzymają dłużej niż dzień, może dwa.
Co dziesiątą omija kolejkę.
O, jak fajnie.
Pismo mam za potwierdzeniem odbioru.
Trochę agresywnie, no aczkolwiek to jest już pod potencjalnego rębacza. Tylko teraz sobie trochę to utrudniłem, <laughs> bo problemem jest to, że ja niestety nie mogę w tej chwili zagrać bombardowania. I bombardowanie by fajnie weszło, bo byłoby dosyć fajnie.
Honor rębaczy z Crinfrid.
Wow, i tu od razu idzie, moi drodzy, to jest naprawdę duże i ja to biorę. Nawet się nie zastanawiam. Robię to w ten sposób. Hmm. Czy ja jestem w stanie to zbić? Chyba nie za bardzo. Zaraz zobaczymy. Aha, no nie mogę teraz. Mm, okej, okej, okej. Ale robimy na równych. No trochę remowali zeszło. Zaczyna mi się kończyć pomysły. Ale trzeba grać. Oj, oj, oj.
Honor rębaczy z Crinfrid się
Wow, gościu od razu tak to zrobił.
rozgajenie.
Znowu obrońca.
Chcesz wojny? Zgotuję ci piekło.
Ja to zrobię tak.
Chciała jeszcze ostatniego słowa.
I teraz pytanie, co zagrywamy? To jest żołnierz, to jest upiór żołnierz. Tu mamy to. Chyba kołowrót zagramy. Okej.
O honor rębaczy Screenfleet Nie ma miejsca na maskrajenie.
No nie udało się zatrzymać, za mało, za mało ten. Gościu bardzo mocno pojechał gąbczastym oraz fiolką tutaj. Eee, aczkolwiek, no jest dobra nowina taka, że zagrał tego rębacza i zagrał lidera, więc w razie czego mam bombardowanie ustawione pod ewentualny jakiś blitz z jego strony.
Nie poznaję. Myśmy tu rębacze Screenfleet.
No nie wiem, zobaczymy zaraz, co tu przeciwnik zrobi. Ja to zrobię w ten sposób. I zrobimy tak. O, jest desant i załatwimy jednego rębacza. Pyk. Cancelled pod dumę oczywiście. Natomiast muszę trzymać jeszcze troszkę te mm, machiny. Aczkolwiek gdyby zagrał jeszcze jednego rębacza, czy to tak z ręki, czy to z garnizonu. Świątynia Melitele dopiero teraz. Oj, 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 a czemu tak późno zawodnik to zrobił? No dobra, to ja to zagram jeszcze, myślę. Mamy scenariusz i to jest dobra nowina. Ja zrobię to tak. Hmm. Powiem tak, wygląda to dobrze. Zawodnik jest robiony na równych. Wrzuca wiewiórę, nie jest to problem, aczkolwiek no może, może powodować jakiś tam dysk- dyskomfort, powiedzmy. Ja zrobię tak. Tak. Mamy jeszcze, mamy jeszcze i zagram tak. Tak jest. I to będzie mój pas już prawdopodobnie. Furgon. Nie podoba mi się ten furgon. No okej. Zawodnik może nie wyrobić z punktami. <laughs> Oj, oj, oj! Oj, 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 moi drodzy. <laughs> Ho, ho, ho. To ja powiem tak. No to ja powiem tak. Dla mnie bomba. Jak chcę... Ja spasuję. Spróbuję długą rundę, bo tam został tak, z garnizonu jeden. Został jeden na łapie, więc to powinno pójść gładko. Ale tak się zastanawiam, czy nie pojechać na dwa zero. No niby... Niby mam możliwość odpalenia całego scenariusza z obrońcą.
Nie mam żołnierzy, co prawda, to jest tylko jeden kłopot. Chociaż nie, tu jest żołnierz, tu jest żołnierz, to może uda nam się fajnie wkomponować yy, dumę Foltesta. Okej. Okay. Myślę, że to dobrze wygląda, bo mam, bo mam bombardowanie razy dwa. Więc powinniśmy się pozbyć jednego rębacza. Nie ma lidera. Kurczę, naprawdę to wygląda dobrze. O, tyle powiem. Dumę chowamy. I szukamy. No i super. Mam wszystko, czego potrzebuję. Dumę wyciągam. No i tu ma problem zawodnik. Pytanie teraz, czy on gra tu Adalię, bo czasami grają Adalię. Jest i Daran.
Nie potrzebuję towarzystwa.
Dobra, ja jadę od razu ze scenariuszem. Nawet nie będę czekał, moi drodzy. Nawet nie będę czekał, bo powiem szczerze, trzeba będzie zagrać szybciej Henselta. Eee, najpierw Donimir, potem Henselt dopiero, bo kłopot jest tego typu, że ja muszę między żołnierzami zagrać, jak chcę zagrać dumę. Dosyć sprawnie. No, sprytnie zagrał. Nie jest powiedziane, że ja to ugram.
Idziemy.
Bo tutaj robi się nieciekawie.
Tu o honor rębaczy Screenfried się rozchodzi. Nie ma miejsca na mazgajenie. Tylko nie waż się żartować z mego herbu!
O kurcze.
Szykuj się, nie będzie litości.
Screenfried się rozchodzi. Nie ma miejsca na mazgajenie.
Kurde, ładnie to rozegrał. Nie spodziewałem się. Mogłem cisnąć w sumie tą R trzy. To teraz musimy zrobić tak.
Chcesz pokoju? To o niego walcz.
Jestem oficerem, dżentelmenem.
Aj, wiewióra.
Zrobię miejsce, więc dlatego to obiłem teraz. Rębacza.
Kurwa, wiedziałem, mówiłem ci, barani łbie!
Okej. Teraz zrobimy to tak. Żeby to zbić, to muszę tak zrobić.
Doprawdy myślisz, że masz szansę?
No oczywiście. Okej, to zbiłem. Wow, muszę szybko tego załatwić.
W podróży więcej się nauczysz niż siedząc na życi.
Tego muszę załatwić teraz. Wyrównana walka, moi drodzy. Ale pancerza narobił, kurczę. Robi siedem punktów co turę. On zaraz będzie mi zbijał te jednostki.
Przeklęci zdrajcy.
Uuu, ale to... No, nie podoba mi się to bardzo, to co robi przeciwnik. Ale nic na to nie poradzę. No, trafił w to, a nie w to. Trochę szkoda. Aha, no w sumie mogłem... W sumie mogłem najpierw to rzucić, nieważne. Co jeszcze Erland tu jest?
Ten świat potrzebuje wiedźminów, nie maroderów.
No ale on dużo punktów nie zrobi sam Erland, nie? No ale chyba się nie uda. Mimo double, double, double last say, to chyba się to nie uda.
Doprawdy myślisz, że masz szansę?
No kurczę, jeszcze siedem punktów. Nie udało się tym razem. Ajajaj. Przekombinowałem. Przekombinowałem. Zapraszam do drugiej gierki. No i drugi meczyk na precyzyjne uderzenie. O, co odcinek to musi być precyzyjne uderzenie. Ale plus jest taki, że jestem na Redcoinie, chociaż tyle dobrego. Natomiast tak sobie muszę sprawdzić, ile ja mam kart jeszcze tutaj. A dobra, spoko. Tego chyba nie potrzebuję. Chociaż jakiś blok może wyjść, więc jest Rafart, jest blok, to można zostawić. To też, to też, to też. Więc można to wymienić. O, to możemy zostawić, to się może przydać. Co bym jeszcze chciał dobrać? Ewentualnie drugi, drugiego mistrza oblężeń. Może Sirocco, ale chyba zostawię to, co jest na ręce. Może się przydać tech w razie W. Z drugiej strony przydałoby się Sirocco ewentualnie, gdyby coś było tutaj nie tak, bo tu prawdopodobnie będzie... A jednak smoki. A myślałem, że co innego będzie. Wow. Sirocco by ładnie weszło, ale nie będziemy tego grać na razie. Zagrajmy na razie tak.
Trzeba było jednak wziąć
Natalis. Tak, Natalis będzie spoko. Bo wyciągniemy sobie ewentualnie kołowrót bądź yy, bombardowanie. Więc to będzie spoko. Jest Vanadine. No i tu by się, i tu by się przydało niestety, moi drodzy, właśnie... Ee, <laughs> to by się przydało Sirocco. Okej, to ja zrobię tak. Wiewióreczka i pas. Jak on spasuje, to ja dogram najwyżej. Trudno. Plan B.
Boisz się? A powinieneś.
Co dziesiątą omijam.
Mhm.
Kolejkę.
Gra do dalej, ale ja nie odpuszczę. Ja to zagram. Szkoda tylko, że mi zlikwidował.
Eee, jak dotąd to zaklęcie działało bez szwanku.
Co za cwaniak.
Temeria nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa.
A. No i mamy gościa na równych. To jest trochę ryzykowne to, co robię. Ale może się uda. Wow, jestem zadowolony, moi drodzy. Okej. Okej, no raczej będę chciał to grać pod warunkiem, że dobiorę co potrzebuję. Szkoda tylko, że nie mogliśmy jeszcze jednej karty dograć. Bo to by troszkę ułatwiło życie. Jest Henselt, czyli możemy dumę schować do kieszeni, że tak powiem. No ale brakuje mi maszyn. Teraz pytanie, co ja chcę zagrać? Tu są te zaczepki, nie? I teraz ja bym zagrał może w ten sposób. Zróbmy tak, zagramy Henselta z Donimirem i z Dumą, a zostawimy scenariusz z dwoma z dwoma maszynami. Może to wystarczy. Lidera ma w tej chwili zbrikowanego. No chyba, że poleci Sirocco. No to wtedy ja spasuję już chyba. Oczyszczenie. Aj, kurczę.
Wszelki duch, jakaż potwora, widzicie w oknie upiora.
Bomba, to jeszcze Madok jest. O, nie ma Madoka. A to dziwne.
Chcesz pokoju? To o niego walcz.
A, dobiję. Dobiję w ten sposób. I lidera wyrzuci. Ja desant nie mam za bardzo w to rzucić, więc tu jest kłopot. A co tu się dzieje? Coś mi tu piszą. No. Okej. I ja robię pas. Dobra, i teraz tak. Scenariusz dobieram i jedną maszynę. I to mi wystarczy. I Sirocco. Scenariusz Sirocco. I to mi wystarczy. Cholera, nie będę ryzykował, bo nie mam dwóch kart na... A nie, jest jeszcze mistrz oblężeń. O, no to super. Jakby jeszcze mistrz oblężeń wypadł, to już w ogóle byłoby super. Ej, Sirocco teraz? Nie, poczekam. Poczekam. Mógł przewidzieć to, nie? Okej, moi drodzy. Jedno zwycięstwo. Jedna porażka dzisiaj. Precyzyjne uderzenie po raz kolejny zostało pokonane. A na koniec filmu powiem tylko jedno. Zostaw komentarz i łapkę w górę dla zasięgów. Heja!